Bartku, w ostatnim odcinku widzieliśmy, że jednak można u siebie coś wywalczyć i po jakimś takim niedosycie, jeśli chodzi o, o występ w sezonie podstawowym, <laughs> można się podeprzeć dyscypliną dodatkową.
Można, oczywiście, ja jestem ugodowy.
Tam chyba e, Tymiński pod, y, pomagał swojemu klubowemu koledze, tak?
Można podzielić punkty.
Z tym, tym, tak jest.
Tuszyńskiemu, tak.
Więc ja tak samo chciałem poprosić o taką e, dyscyplinę, o taką konkurencję pomocniczą, która nie jest łatwa, ale jak się uda, to przyznamy normalnie trzydzieści punktów. Tu przyznamy dziesięć punktów, tak żeby, żeby nie było wyjścia przed szereg.
Tak, i, i, ja się wtrącę, bo muszą Państwo też wiedzieć, że ta konkurencja, którą za chwilę zademonstruje Marcin, będzie w Turbokozaku w przyszłym sezonie. Będzie się działo, o czym za chwilę Państwo się przekonają. Proszę.
trzynaście obrotów z ręką na, na piłce. Dookoła, bardzo szybko, w jedną stronę. Po czym trzeba wykonać rzut karny, czyli skierować piłkę do bramki. Wydaje się proste, zobaczymy, jak wyjdzie w praniu.
No dobra, i teraz kurde spokojnie, jak gwizdy jedziemy. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, leci!
Siedem, jeden, dwanaście, trzynaście, ogień, ogień na piłkę!
To jest ta konkurencja!
Są punkty!
Wpadła?
Piękna, piękna bramka!
Czekajcie, bo ja widzę cztery bramki.
W sumie to są trzy bramki.
Ale powiem ci szczerze, że jeszcze tak nigdy nie reagowałem.
Bartek, daj alkomat, bo chyba coś było pite.
Poszło! Raz, dwa,
I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby.
dwanaście, poszło!
Ojej! Niemożliwe! Czy tutaj u was też jest taki wiatr?
Ale walczyłeś nawet jak już byłeś za linią piłki, nie? Powrót ze spalonego.